Myślałem, że trafię. Liczyłem się z tym, że ci mogę zapierdolić, ale...
A wiesz, że ja miałem trzydzieści.
Nie wiem.
Kurwa, żeś podjął ryzyko. Ja pierdolę.
To są emocje
Był gotów poświęcić matkę.
Synu, będziesz na mediach społecznościowych POSTTEAMu.
Matka poświęcona, kurwa.
Kurwa, mam jednego killa, ja pierdolę.
dla potomnych. Spokojnie, wuja, ja miałem zero po połowie. Także nie podłamuj się.
Wuja.
Bo w następnej możesz zdobyć trzy.
To jest za duża korelacja między synkiem a wują.
Wuja, mam jednego gila.
Tu smoka mam.
Te trzy i tego killa z nosa.
Niech mi nie zrobią tu pleców.
Potrzebuję wsparcia na długą.
Idę.
Idę.
Wuja, weź pilnuj, żeby ty nie zrobił. A kurwa, ta, wuja pilnuj.
Nice. Dawaj, dawaj, bo już dwóch padło z długiej. Po starego. Dziadek kampi.
No, odsuń się tam.
Rzucić ładnie smo...
O chuj!
Wuja! Brawo. No dawać. Grupa szturmowa POSTTEAM. Fioletowy.
Dobra, y, dziadek, idź tam na długą, co?
Dziadek ma krowę, niech tutaj kampi, no. Jest was trzech.
To ja pokampię.
Dobra, to to.
Po, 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 po.
Brawo, syn. No jeden musi być na krótkiej, nie ma bata. Bie, bierz, bierz, bierz ojciec.
Bierzcie tego starego i...
Ja, ja pójdę, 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 dziadek, mam klapcęgi.
No idź.
Kurwa.
No, krótkiej do was idzie pewnie.
Bartek, wchodź. Albo nie wchodź.
No zapierdalaj, no.
Uważaj, będzie strzelał. A. Podchodzi do wui.
Nie chcę zginąć.
Jest gdzieś u wui, brawo Bartek.
Jest!
Jest!
Kurwa!
Jest!
Ach.
Właśnie wpadłem do torby!
Zachowałem cztery cztery, kurwa, piękne.
<laughs> To o to chodziło.
Jej!
Tak, taki był cel.
Taki był cwel.
No to może się kurwa skup na celowanie do wrogów, a nie zdobyciu cztery cztery, co? Dla countrymenów.
Nie wiem, nie wiem, czy zdążę ojciec. O! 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 sto pięćdziesiąt pinga.
Uwaga, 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 uwaga.
Jest bardzo
Synek, wychodź.
Lewa na lodówki
podejrzany smoke. Uważajcie na krótką, długą.
Pyk, pyk, pyk. Am, am, am.
Am, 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 am.
Zajebałem.
No.
Brawo, synek.
Obity. Daleko po prawo.
Aj, aj, aj.
Z awką.
Chuja widzę.
Idź wuja. Idź wuja.
Jeszcze raz.
Na długą wchodzimy, na długą wchodzimy, na długą wchodzimy.
Wuja.
O!
Tu jest kurwa blisko.
Kurwa.
Głęboko, głęboko, dziadek.
Ojej. Źle poleciało, dziadek.
Idę, synek, jestem z tobą.
Tu się wychylał na
Dziadek to się nagrywa, lecisz.
Kameruję.
O jak ci!
Jak mi wykurwił. Dawaj, dawaj, to może być długa.
Po lewo, prawo, bierzcie już tu.
Idź, leć wuja, od, leć synek, od razu bierz, bierz, bierz.
Dawaj, bo nie ma, bo nie ma.
Nie ma tu nikogo, nie ma tu nikogo.
Bierz, synuś, bierz, synuś, bierz, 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 bierz. Uciekaj, uciekaj.
Jeden mit, jeden mit, jeden mit.
Trzymaj broń, trzymaj broń.
Ojciec, co ty robisz?
Kurwa.
Miałeś kampić, a nie puszować.
Wychodzi, wychodzi, wychodzi.
Uważajcie, bo będzie tu awka. Synek, idź dołem. O.
Kurwa, idzie do ciebie.
Nie, nie rozbijaj.
Dobra, teraz to cicho.
Idź dołem, no, no idź.
Cicho.
Idź tam, zmyl ich. Cofnij się tam do tego.
Nie gadaj mu, bo on się wkurwia, jak mu gadasz.
Nie gra po swojemu.
O Jezu.
Oni wiedzą, że tu jesteś.
Kurwa, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Dziadek, mogłeś gadać i mu tak powiedzieć.
No mówiłem, żeby tam poszedł. No nie mógł iść tam się schować i
No.
Ale daj mu myśleć, kurwa.
cofnąć się górą.
No nie, tak, jak mów, mów, mów.
Ja pierdolę, nie myśli jak teraz sam na sam.
Dobra, gramy.